Jestem umówiony na siedemnastą. Wchodzimy na policję.
Dobry pan Rafał?
Jestem jak?
Pan. Maseczkę pan posiada? Pan ma zwolnienie? Zwolnienie pan posiada?
Tak, mam. Tak.
Z jakiego powodu?
No jak to jakiego?
No proszę mi powiedzieć, albo okazać to zwolnienie.
Proszę?
Proszę mi okazać to zwolnienie.
No z powodu tego, że nie muszę nosić.
Ale pan pokaże mi to zwolnienie, czy nie?
No mogę panu pokazać.
To proszę.
Jak mam przy sobie, nie wiem czy mam, ale jak powinien mieć, ale...
No to proszę mi okazać, bo nie możemy iść dalej bez maseczki.
Dlaczego?
Bo jest zakaz, proszę pana.
A czyj?
Ustawa, Kodeks wykroczenia, artykuł sto szesnasty.
Ustawa?
Dobrze, czy pan ma, okaże mi zaświadczenie, ubierze pan maseczkę?
No proszę pana, nie ustawa, bo pan mnie obwinia za, za co innego.
Ja panu powiem, że y, dostał pan pismo i pytam się, czy ubierze pan maseczkę albo okaże zaświadczenie.
No a jak nie ubiorę, to co?
No to skończymy teraz czynności.
No ale pan chce ze mną prowadzić czynności.
No nie, nie, chce pan sprawę czynności, czy pan ubierze maseczkę?
No, no ale chce pan ze mną prowadzić czynności, a jak w ogóle nie założę, to co? Nie będzie tych czynności?
Nie będzie tych czynności. Pan, na, dostał, pan dostał pouczenie, gdzie tam na, napisałem, że pan może złożyć y, pismo do siedmiu dni od otrzymania.
W ogóle. No dobrze, to ja wolałem osobiście. No to ja chciałem osobiście przyjść.
No ale pan nie ma maseczki, nie możemy wykonać tych czynności.
No jak nie możemy? Ja, proszę pana, ostatnio...
No nie możemy. Ubierze, ja pytam ostatni raz, ubierze pan maseczkę, czy yy, nie?
Proszę pana, wyjaśnię panu, nie, bo pan teraz...
Nie będziemy wyjaśniać, dziękuję.
Proszę pana, pan teraz... Nie, nie, proszę pana.
Nie, bo pan mnie nagrywa, pan chce mnie sprowokować.
Pan teraz...
Nie, dziękuję, proszę pana.
Proszę pana, tutaj na policji, w obecności pana, yy, nie wiem, nie pamiętam teraz nazwiska, on prowadził ze mną czynności dokładnie tak.
Wykonuje, ubiera pan maseczkę? Mhm. Nie ma to żadnego znaczenia, proszę pana. Mhm. No to on prowadził, proszę pana.
I za to, proszę pana, i za to jestem tutaj u pana, bo teraz pan mi chce postawić zarzut.
Mhm. Mhm. Yy, czy ubierze pan maseczkę?
Nie może pan mi postawić zarzutu, proszę pana, ani nie może pan, no proszę pana, nie na piśmie, proszę pana, nie na piśmie, tylko jestem u pana tutaj.
To złoży pan wyjaśnienia na piśmie, dziękuję, nagrało się, że pan do nas przyszedł. Tak, ja pana pouczam, proszę pana, że ja panu nie wykonam czynności, bo nie ubiera pan maseczki.
Proszę pana, jestem tu u pana, żeby panu to wyjaśnić osobiście.
Dziękuję.
Chcę policji osobiście zgłosić.
Nie ubrał pan maseczek. Nie ubrał pan maseczki.
No i co?
I nie wykonamy tych czynności. Dziękuję, do widzenia.
Proszę pana, nie ma pan takich uprawnień do tego.
Ma pan pouczenie? Mam, proszę pana, że nie muszę z panem teraz wykonać takich czynności.
No to proszę mi dać mandat.
Ja panu nie dam mandatu.
Dlaczego? No przecież nie mam maseczki.
Ja zrobię z tego notatkę, proszę, ale ja zrobię z tego notatkę tutaj do, i będzie sprawa kolejna prowadzona.
Dlaczego? No i co? I znowu będą mnie wzywać i ja będę chodził bez maseczki?
Proszę pana, to będzie pana decyzja.
Proszę pana, przejdźmy na górę.
Nie, proszę pana, dziękuję.
Proszę pana, nie, nie, nie. Proszę pana, po to...
Nie przejdziemy na górę.
Nie. To pan mi stawia zarzut o to, że będzie pan mi stawiał zarzut o to, że na Narutowicza jeden nie ma maseczki.
Nie stawiłem panu jeszcze żadnego zarzutu, proszę pana, tylko panu poinformowałem w piśmie. Mhm, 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 mhm.
Czyli tak jak teraz. Czyli tak jak teraz. No to niech mi pan ten zarzut postawi.
Nie, proszę pana, dziękuję, pan się zgłosił.
No proszę pana.
Nie wykonam z panem, jak się nagrywa, nie wykonam z panem czynności.
A jak się pan nazywa?
Młodszy aspirant Dominik Białas, ma pan na wezwaniu to napisane.
Pan Białas, tak? No ale co? Ale dlaczego?
Jak się nazywam?
No ja rozumiem, ale, ale proszę pana, czy...
No i dziękuję.
Ale jakie...
Dziękuję, proszę pana, skończyliśmy czynności.
Nie, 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 moment, moment, proszę pana, ale ja będę z panem rozmawiał.
Ja z panem nie będę, proszę pana, wykonywał więcej czynności. Ale nie będzie pan ze mną rozmawiał.
No to co, pan mnie wyrzuci z policji?
Nie, ja, pan, ale, ja to pana tutaj nie wrzucam z policji, może pan sobie poczekać na tym, ja panu mówię. Na korytarzu?
No ale jak ja stąd na przykład nie wyjdę, bo ja chcę, żeby pan mi ten zarzut postawił.
Proszę pana, wyjdzie pan z tego, bo tutaj ja panu takiej w Polsce nie wydaję.
No ale to co, to ja...
Pan jest moim gościem, nie ja pana, proszę.
Proszę pana, no...
Pan jest moim gościem, nie ja pana, zapraszam.
No ale proszę pana, ja tutaj przyszedłem, żeby pan mi dał zarzut za Narutowicza jeden, że nie mam maseczki.
Proszę, proszę pana. Nie ubrał pan maseczki, czynności nie będziemy wykonywać.
No ma pan ma mi dać zarzut, proszę pana.
Może pan złożyć wyjaśnienia na piśmie do odniesieniu.
Pan ma mi dać zarzut, no to niech pan wejdzie, wejdzie na górę.
Nie, dziękuję. Proszę opuścić.
To odstępuje pan, proszę pana, czy <laughs> odstępuje pan od zarzutu?
Proszę opuścić teren, proszę pana, poczekać na poczekalni.
Proszę pana, czy odstępuje pan od zarzutu?
Ja nie odstępuję, ja odstępuję od czynności z panem procesowych, bo nie mogę z panem wykonać takich czynności, bo pan nie ma maseczki.
A gdzie ma pan, proszę pana, a jaki, gdzie ma pan tu napisane, że ja muszę mieć u was maseczkę?
Proszę pana, to jest przepis, który reguluje rozporządzenie ministrów.
No to proszę mi pokazać ten przepis, ja chętnie tu poczekam na ławce.
Ja nie będę nic panu pokazywał, proszę opuścić teren komendy, proszę pana.
Proszę pana, ja tu poczekam, proszę mi go przedstawić.
Proszę opuścić teren komendy, wzywam pana, bo będą użyte środki przymusu bezpośredniego, proszę pana.
Jeżeli pan mi go przed... Jeżeli pan mi po... przedstawi to, to ja momentalnie to zakładam. No proszę pana, pan mi musi się posłużyć prawem.
Proszę pana, proszę, proszę pana, ja nie będę z panem dyskutował.
Pan musi mi przedstawić...
Ja już panu powiedziałem, artykuł sto szesnasty paragraf pierwszy A kodeksu wykroczeń w związku z rozporządzeniem Rady Ministrów.
Proszę. Jaki? Jaki?
Ja nie będę powtarzał trzy razy, proszę pana.
A o czym pan teraz mówi do mnie?
Proszę wyjść, bo za chwilę, proszę pana, użyjemy siły bezpośredniej.
Ale że co, że z policji mnie wyrzucacie? No to, to by...
Tak, wy, ja pana nie wyrzucam, tylko pana wynoszę.
No ale to będą jaja, ale co?
Proszę wyjść na poczekalnię.
Proszę pana, to będą jaja, jak mnie z policji wyrzucicie.
Proszę.
No naprawdę będą jaja, no nie, niech pan tego nie robi.
Proszę. Proszę.
Proszę pana, niech mi pan pokaże to na piśmie, gdzie ja mam mieć to...
Dostał pan wezwanie, tam wszystko było napisane, proszę pana. Ja nie będę panu tutaj...
Proszę pana, teraz z panem rozmawiam.
Mhm. To ja z panem skończyłem czynności.
No niech pan mi to przekaże, ja momentalnie zakładam tą maseczkę.
Skończyłem czynności, nie będzie pan mnie tutaj szantażował, prowokował.
Momentalnie zakładam, jak, proszę pana, no jak mi pan to pokaże, ja momentalnie zakładam.
Proszę opuścić.
To o co chodzi, proszę pana?
Proszę opuścić, proszę pana.
Ten pan nie chce mi przedstawić zarzutu. Wszedłem tutaj na siedemnastą, umówiłem się z panem,
Jakiego zarzutu?
Tak, ale nie ubiera pan maseczki, ja panu poinformowałem, nie wykonamy tych czynności.
żeby mi przedstawił, żeby mi przedstawił zarzut związany z tym, że na Narutowicza jeden nie zakładałem maseczki, czyli tak jak teraz. No i on nie chce mi tego przedstawić.
Nie, on, proszę pana, bo nie jestem dla pana kolegą, także...
Pan nie chce, nie, nie, nie bez urazy, bez, bez urazy.
Pan nas nie sprowokuje tym, że pan nas nagrywa, bo proszę pana, to nie jest tutaj pana pierwszy tutaj.
Proszę pana, to jest do spraw wykroczeń inspektor i wie, co robi, także proszę pana, proszę opuścić komendę.
No ale, ale proszę pana, to, to zmusicie mnie, no ale, ale
Nie będziemy... Co?
Nie wykonamy z panem czynności.
siłą wyrzucicie mnie z komendy?
A co pan tu chce robić? Przepraszam.
No ja tu przyszedłem na wezwanie.
Ale ja panu powiedziałem, że nie wykonamy z panem czynności procesowych, bo nie ma pan maseczki.
Proszę pana, no ja będę cały czas wezwany i będę bez maseczki, więc kiedyś będziecie musieli pokazać mi ten dokument, którym zobowiązuje mnie.
No kiedyś będziemy musieli, to pokażemy, proszę pana.
No ale nie możecie tak postępować, proszę pana, że mnie wyrzucacie z komendy, no jak?
Ale my wyrzucamy, nie wyrzucam pana z komendy, tylko z tutaj terenu za drzwiami.
No jak to się skończy? Proszę pana, następnym razem znowu mnie wezwiecie tutaj, żeby mi pan stawiał zarzut.
No.
No to i co, za, za każdym razem będziecie mi wyrzucać z komendy?
Pana, my pana nie wyrzucamy, tylko może pan sobie
Proszę pana, tu nie
No, no,
poczekać na...
wolno osobom postronnym przebywać, proszę pana.
nie, no nie może być tak, musi być. No to, no to nie mogę z wami w ogóle przebywać na komisariacie?
Ale ma pan na pouczeniu, które pan dostał ode mnie pouczenie, pan może złożyć wyjaśnienia na piśmie.
No proszę pana, no trochę, trochę logiki, no.
Dobrze, proszę wyjść.
Może pan złożyć wyjaśnienia na piśmie, proszę pana. Napisałem panu w pouczeniu.
No nie no, ale jeszcze wyrzucany z, z komendy nie byłem.
Nie, jest pan, pan tu nie pracuje, nie jest pan osobą tutaj może przebywać. Może pan sobie czekać na poczekalni nawet do jutra rana, nikt pana nie wyrzuci.
Ale ja nie chcę, bo ja wszedłem, pan mnie zaprosił, ja wszedłem, proszę pana.
Ale już panu, dobrze, zaprosiłem pana, pan jest moim gościem i teraz panu proszę o wydaję polecenie opuszczenia tej jednostki.
Dobrze, to proszę mi, dobrze, a telefonicznie będę mógł z panem rozmawiać?
Jak pan zadzwoni, to zawsze porozmawiamy.
Znaczy, będę, będzie mi pan traktował jako ja, jak zadzwonię, tak?
No ma pan numer podany telefoniczny i to czy będzie mi pan...
No jak pan zadzwoni i będzie tam rozmowa do czegoś prowadziła merytorycznego, porozmawiamy. Jeżeli nie, to nie będziemy kończyć rozmawiać.
Czy będzie mi pan... No ale proszę pana, no chodzi mi o ten zarzut.
Ma pan pouczenie na piśmie, że ma pan zarzut na piśmie napisany, może pan złożyć do dni siedmiu od otrzymania, ma pan to napisane, ale to proszę pana, ja panu to napisałem, ale to była pana decyzja, pan miał to napisane, że pan może, dostał pan pouczenie.
No jak pan go chce przedstawić? No ale minęły już... Proszę pana, minęły już te siedem dni. Szanowny panie, ja tu mam wezwanie na dzisiaj w kieszeni, na godzinę siedemnastą z panem.
Tak. Mhm.
No to jestem.
No dobrze, ale nie
No
No to proszę mi to...
wykonamy czynności.
już, po, już jest po czynnościach, proszę opuścić komendę.
Ale jakich czynności się nie odbyły?
A dlaczego?
A czy ja mam to zgłosić do komendanta, jak się zachowujecie?
Może pan zgłosić, jak najbardziej.
No proszę bardzo.
To proszę mi umówić z komendantem.
No proszę pana, w poniedziałki do siedemnastej od rana przyjmuje komendant. Proszę przyjść, y, przyjmie pana, na pewno nie bez maseczki.
A pan jak się nazywa?
Proszę. A o co chodzi? A pan?
Rafał Stępniak.
Jacek Słaboń.
Miło mi.
Miło mi. Proszę opuścić komendę.
Może dogadamy się jakoś.
No nie będziemy się dogadywać, proszę opuścić komendę.
Ale ja chcę się dogadać, wy się nie chcecie.
Ale proszę pana, pan nas nie sprowokuje tym, że pan nas nagrywa, bo to nie jest pana
Proszę pana. Pan...
Ale wczoraj, a skąd, a skąd pan takie rzeczy o mnie wie?
pierwsza sytuacja, kiedy pan nagrywa tutaj policjantów czy kogo innego. No wiemy, proszę pana, nie jest pan tutaj anonimowy, jest pan on przy mnie któryś przynajmniej dziesiąty raz, kiedy ja pana wzywam i wykonujemy jakieś czynności.
No dziękuję bardzo. No dziękuję bardzo. Ja pana nie, nie, nie kojarzę, ale...
Także, no nie musi pan mnie kojarzyć, a przynajmniej raz żeśmy już rozmawiali u mnie w pokoju.
Aha.
Do innych czynności, no i nic.
No i co?
I proszę, dziękuję, dzisiaj czynności zakończyliśmy.
No ale nie za, ale pan ich, ale pan ich nie zaczął nawet.
Do widzenia, pan jest naszym gościem. Dziękujemy, może pan sobie poczekać na poczekalni. Proszę pana, już się skończyły te czynności, proszę sobie wyjść na poczekalnię.
Ale kiedy się kończyły, jak pan po mnie przyszedł? To gdzie? Na korytarzu się skończyły?
Proszę pana, nie będę z panem rozmawiał więcej na ten temat.
Podpisał pan coś?
Mówię do pana, że proszę opuścić teren komendy. Jeżeli nie zastosuje pan do tego, będą użyte środki przymusu bezpośredniego.
No to proszę, no to ja bym to chciał, ja to chcę zobaczyć. No to weźcie mi wyprowadźcie za komendę. Ja, ja się nie będę, ja, ja, proszę pana, ja się nie będę, ja się nie będę z wami bił ani szarpał.
Nie, pan sobie proszę wyjdzie na poczekalnię. Z panem też nie, bo my nie jesteśmy od tego.
No jak chcecie użyć siły, no to proszę, no to weźcie mnie, wyrzućcie albo chyba tam, nie, nie wiem.
No to proszę wejść, no proszę
Może pan sobie wyjść na poczekalnię.
No to, no to siłą, no to siłą.
wejść. Jak siłą?
No, ała, no ała, wyprosili mnie z komendy, no normalnie jaja.
Proszę pana.
<laughs> No i policja <laughs> wyszarpał mi, ścisnął mi rękę. Jeden, drugi szarpnął i wyrzucili mnie za drzwi z policji. No pięknie.